Proszę Państwa, dzisiaj oprócz otwarcia ulicy 3 Maja, która stanowi niewątpliwie bardzo ważną arterię komunikacyjną naszego miasta, a stanie się jeszcze ważniejszą, również otwieramy naszą bieżnię lekkoatletyczną. Otwieramy bieżnię, która stanowi zakończenie inwestycji w infrastrukturę sportową, która kosztowała gminę niebagatelną sumę, bo ponad 1,5 miliona złotych, dokładnie 1 506 000. Są to koszty boisk sportowych wchodzących w skład Orlika, bieżni lekkoatletycznej i utwardzenia placu. Szkoła ma lat 40. Jest to 40. rok funkcjonowania szkoły. Jest to największy prezent, jaki szkoła mogła otrzymać na swoje 40-lecie. Senatora Rzeczpospolitej pana Sławomira Sadowskiego, pana przewodniczącego Rady Miejskiej pana Stanisława Paździora, złotego medalistę, jednocześnie honorowego patrona naszego klubu Gimpas, pana Tomasza Czubaka, pierwszego przewodniczącego Gimpasu, pana Michała Wawrowa, przedstawiciela młodzieży sportowej Adriana Szafrańskiego i pana Piotra Zienkiewicza, obecnego prezesa Gimpasu.
Kto odliczy? Kto odliczy? 3, 4. Dawaj.